Śmiało mogę powiedzieć, że sfera medyczna, psychologiczna i duchowa będzie tu zaspokojona w stu procentach. I to, co dzisiaj wcześniej powiedziałam, też jest bardzo ważne, że rodzina osoby chorej widzi ten komfort opieki nad, nad chorym. Można powiedzieć, że Szpital Specjalistyczny w Kościerzynie stworzył bazę o ogromnym komforcie w różnych obszarach. I śmiało szpital może się chwalić profesjonalnym hospicjum na rzecz chorych osób. I z jednej strony życzę wszystkim, żeby tutaj tych pacjentów było jak najmniej, ale mamy świadomość, że w województwie pomorskim chorych obłożnie jest bardzo dużo i wiem również, że te miejsca będą w stu procentach wykorzystane. Dlatego bardzo się cieszę, że samorządy powiatu kościerskiego, wszystkie gminne i powiat kościerski mógł tą swoją cegiełkę, mogły swoją cegiełkę dołożyć w ramach dofinansowania, bo przecież nie bagatela, milion złotych, z czego trzysta tysięcy powiat kościerski wyłożył z budżetu powiatu na rzecz remontu, budowy hospicjum w szpitalu specjalistycznym w Kościerzynie. Ja myślę, że to hasło przewodnie szpitala, by służyć pomocą, jest w stu procentach spełnione.
Przejeżdżałem dzisiaj e, drogą do Kościerzyny, chociażby w okolicach Starogardu Gdańskiego. Opowiem Państwu jedną historię, która miała miejsce osiem lat temu. osiem lat temu musieliśmy podjąć decyzję i to była decyzja, którą wziąłem na siebie, czy będziemy przebudowali drogę wojewódzką dwieście dwadzieścia dwa, między innymi w okolicach Lipinek Szlacheckich, czy też z dnia na dzień przeznaczymy środki na przebudowę tamtej drogi wojewódzkiej, za którą odpowiadałem, tutaj na dofinansowanie i pomoc szpitalowi w Kościerzynie. Decyzja bardzo ważna, trudna z punktu widzenia każdego mieszkańca i każdej osoby, która podejmuje decyzję. Wtedy podjąłem, brałem w tym udział, decyzję o tym, że przekazujemy pieniądze na szpitale w Kościerzynie. Pamiętam ten moment do dzisiaj, bo to serce samorządowe cały czas jest. Dzisiaj, kiedy przyjechałem do Kościerzyny, wiem, że to była bardzo dobra decyzja i dzisiaj tego ani nie żałuję, a wręcz przeciwnie, trochę ta łezka wokół się kręci, że szpital w Kościerzynie dzisiaj tak wygląda, jak wygląda, a będzie wyglądał jeszcze lepiej. Bardzo się cieszę z tej atmosfery, która tutaj jest i tutaj mówię o tym otwarcie, bo w różnych jednostkach służby zdrowia jest różnie, a tutaj czuć pewnego rodzaju taką, jeśli można powiedzieć, chemię, dobrą chemię wśród całej załogi. Także gratulacje dla i zarządu, spół-, dla zarządu szpitala i tych osób, które biorą udział w całym procesie tutaj takim konsolidacji szpitala.